Wystarczy kwadrans, by ten mecz zakończył się taką padliną, że hej. 8 żółtych kartek już masz, czy radę dasz dograć do końca ten mecz? Czwarta przegrana z rzędu już. Minus 19 punktów mam, czy radę dam utrzymać się w lidze tej?
Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco z tej strony Schabu. Dzisiaj, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z Preston North End i oczywiście możecie mieć na początku takie mieszane uczucia, ponieważ Preston na 23 miejscu z dorobkiem 8 punktów i nie zapowiada się, że będzie dobrze, ale moi drodzy, słuchajcie, optymizm mnie nie zawodzi, ponieważ, tak jak już w poprzednich odcinkach mówiłem, ustaliliśmy sobie taktykę, która ma zadziałać, bo muszą ją nauczyć. Przed nami mecze Southampton i Hull City. Mecze, które no nie będą proste, prawda? Bo Southampton, słuchajcie, szóste miejsce. A gdzie jest te Hull City? Jest Hull City 19. Słuchajcie, musimy oczywiście w końcu zacząć wygrywać i no wydaje się na razie to być festiwalem tragedii. Natomiast ja myślę, że będzie dobrze. Dziękuję, słuchajcie, moi drodzy widzowie, za duże przyrosty. Półtorej tygodnia, 150 subskrypcji, wiem, powtarzam to na każdym odcinku, innym także, ale dziękuję bardzo subskrybentom, którzy zdecydowali się zasubskrybować kanał. Bardzo, bardzo dziękuję tym, którzy już dawno subskrybują. A ty, mój drogi widzu, kliknij ten dzwoneczek, kliknij tą subskrypcję i zasubskrybuj Schaba, mi to pomoże, napędzi mnie do dalszej pracy, a przede wszystkim mi to dużo pomoże. Dla ciebie to tylko klik. Moi drodzy, cóż mogę powiedzieć? No, nie mam za bardzo pomysłów. Ewentualnie tutaj bym wrzucił tego, chyba jego, McCanna, bo grał tutaj <clears throat> Whiteman, ale McCann pamiętam, on lepiej grał. No, kurde, jest źle, może być tylko lepiej. Może być tylko lepiej, a właściwie musi. Tu jest ciężko, kurde, co tutaj zrobić? Ogólnie Potts jest środkowym, tutaj jest uzdolniony pewnie, tak, ale no... Holmes znowuż jest skrzydłowym. Jako schodzący napastnik też bardzo dobrze niby tutaj powinien działać. Natomiast jak działa? Wszyscy widzimy. Woodburn prawy, on lewy bardziej się czuje. Schodzący napastnik nawet bardziej. Czy tutaj Woodburn nie mógłby grać Woodburn na tej stronie? Jak ty się tu byś czuł? Zobaczmy Woodburna, zobaczmy, on jest i szybki, i ładne strzały, wykończenie akcji, technika. Holmesa już widzieliśmy wiele razy. No za Reelsa no nie za bardzo mam kogo, słuchajcie, wrzucić. Osmaić kontuzjowany. No ten to mnie, jak patrzę na niego, to mnie aż szlak trafia, krew nagła zalewa. No i dobra, no niech ćwiczą, co jest analiza. No analiza obecnej formy jest tragiczna. Słuchajcie, ja liczę, że spalę spokojnie szluga.
Swanson krytykowane za ostatnie występy. No Swanson, no niestety, no jakoś tak średnio bym powiedział. Ale spokojnie, no na razie mamy tylko tutaj ewentualnie Potsa. Potsa, no to więc musi grać Swanson. Wiecie, pierwszy sezon, wiecie, może wyglądać tak, wiadomo, są sezony, gdzie gra się od razu świetnie. Są sezony, gdzie od początku trochę nie idzie. Takim dobrym przykładem jest Czarni Czarna. I słuchajcie, no tak to wygląda przynajmniej teraz. Ale, o, Nunes? Chilijczyk. Zobaczcie. Kociek. Ale no niestety wartość jego idzie w bardzo duże miliony, przynajmniej złotych. No słuchajcie, przed nami dwa ważne mecze i nie ukrywam, że mam nadzieję, że ten 11. odcinek przyniesie w końcu ukojenie mego serca i wyciągniemy z nich, no nie wiem, albo dobra, niech zostanie. Tłukł kostkę. No i nie ukrywam, że mam tutaj taką nadzieję, że w końcu już pokażemy się z dobrej strony. Pierwszy mecz gramy gdzie? W domu, więc możemy zagrać chyba z nastawieniem dobrym. Wszyscy tutaj i zarząd, i wszyscy mówią, że to będzie porażka. Zagramy ostrożnie, mimo że gramy w domu. Ewentualnie potem skoczymy na pozytywne nastawienie, bo powiem wam, że no zobaczymy. No Southampton jest dość, jest dobre. Oni dopiero też tej taktyki się uczą. Dopiero dwa mecze rozegraliśmy tym stylem taktycznym, więc też nie ma co od razu zakładać, że każdy będzie wiedział, gdzie się ustawić, co zrobić. No muszą trochę pograć, nie? Ale no druga część sezonu na pewno w założeniach musi wyglądać dużo lepiej. Musi wyglądać dużo lepiej. I takie są założenia. No zobaczymy, czy coś już tutaj w końcówce. Millar, zobaczcie, jak zwykle fajnie wbiega. I takie kosmiczne podanie do Swansona, ale no niestety Bazunu broni. Lis tutaj stoi przy nim, <laughs> patrzcie. Cik, wyrzut, krótki wyrzut, druga minuta i już dwie kluczowe sytuacje, to ten mecz może zapowiadać się ciekawie. Kwestia tylko, czy ciekawie dla nas, czy ciekawie dla przeciwników. To jest ważne pytanie. No i chyba to będzie, zobaczcie, no już myślałem, że to będzie strzał zakończony bramką i chyba będzie, ale nie. Odbija się od naszego, nie, od jego obrońcy, od jego atakującego.
Zostaw kota.
Dobra, dobra, dobra. Nie jest najgorzej. Co prawda na razie nie szczeliliśmy światło bramki, ale tam jakaś groźna akcja z naszej strony, można powiedzieć, by była. Zobaczcie, bardzo Hughes błąd w podaniu. Ratuje nas słupek. Ratuje nas słupek. No na razie musimy szukać, słuchajcie, pozytywów tam, gdzie ich wcześniej nie było, czyli w naszej grze. No na razie początek, te kilka minut było spoko. Było spoko, natomiast no już tak się, widzicie, kolejne złe podanie i różnie to możemy oceniać. Tutaj znowuż bardzo złe podanie. No i tu mamy, słuchajcie, 10. minutę i już tyle kluczowych sytuacji, więc też jakoś troszeczkę widzę, przeciwnicy muszą wycofać. Nie atakują jakoś tak super. Ojej, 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 ojej. No cóż. Standardowa procedura. Kurka. No 10. minuta, 1-0 dla Southampton. No gdzieś tak wykreowali tą sytuację. Wykreowali ją, no nie ma co gadać. Zachęćmy, zachęćmy. Niech się chłopaki nie poddawają. Tu jakiś Armstrong, strzał z daleka. Strzał z daleka. Oj, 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 oj. Jeszcze piłka w grze. I rożny. Preston spada na 24 miejsce. Ja pierdzielę. Ładnie, ładnie obrona. Ja muszę się wysmarkać, słuchajcie. O, o, o. Mamy rożny. Odbita piłka od obrońcy w murze. Jezu, ten bramkarz to, ja nie wiem, nie da nic główkować. Zachęćmy, zachęćmy. No Southampton 7 strzałów, no troszeczkę nas...
Kurwa, może zagramy pozytywnie. Może coś rozegramy, bo gramy ostrożnie, no fajnie, pięknie, no możemy się nastawić oczywiście, możemy się narazić, nie nastawić na akcje ofensywne przeciwników, ale zagrajmy pozytywnie, może my coś tutaj uszczelimy, bo aktualnie jesteśmy na ostatnim miejscu. No chyba nie tak wyobrażaliśmy sobie wszyscy początek. No i Armstrong 2-0. No nie tak sobie wszyscy wyobrażaliśmy początek tego legendarnego zespołu. No ale to też jest to, że zobaczcie, ja strasznie też dużo mieszałem w taktykach. Oni nie mogli spokojnie poznać taktyki, wyuczyć się jednej, jakoś ją rozgrywać. I no i to też jest, słuchajcie, przez to. To jest trzeci mecz z tą taktyką, to jest czwarty, trzeci tydzień albo czwarty, kiedy my ją... Zęby bolą od waszej gry. No jest, wiecie, trzeci, czwarty tydzień treningów z tą taktyką. Zobaczcie, że oni jeszcze tak niepewnie grają. I kurde, no zobaczymy. No na pewno nie celuję, żeby walczyć o utrzymanie, no. Na razie jestem po prostu cierpliwy, cierpliwy na rozwój sytuacji. Kin. No i Millar umieszcza piłkę odbijającą przed bramkarza w bramce. Mamy 2-1. Coś strzelamy, no udało się. Zachęć, zachęć. Udało się coś zorganizować. Może tutaj uda się powalczyć o jakiś fajny remis, no. Gdzieś zobaczcie, nie fart w tym meczu, bo piłkę odbijamy, odbija się od 10 graczy i ląduje, słuchajcie, u przeciwnika, ale spokojnie, miejmy nadzieję. No ten Reels też tak jakoś za bardzo nie pokazuje mi się jakoś super. Millar nie ma siły. W takim razie damy tu Potsa. Dam Evansa, bo kurde, no gdzieś ten Reels nie pokazuje mi się z dobrej strony. Damy Letsona. No i dajmy może Holmesa. Zobaczmy, czy Holmes pogra.
65. minuta, czas na zmiany, słuchajcie, Millar niech sobie odpocznie, strzelił gola, no i niestety 3-1, no nie wiem, no tutaj raczej już nie powalczymy, nie zapowiada się bynajmniej, żebyśmy powalczyli o przynajmniej remis, kurde, nie wiem, no wiadomo, piłka nożna jest sportem, który zaskakuje, ale no dajemy bardzo mało strzałów, choć też niekiedy oddając bardzo mało strzałów, mogą by to być 3 te celne strzały. Zastąpmy go, skoro jest to jedną kartkę od zawieszenia. No, coś tutaj, no zobaczcie, za daleko. Oni atakują, oni są pewni po prostu, my nie mamy tej pewności siebie i tu jest też pies pogrzebany, no. Zobaczcie. Pozostaje tak naprawdę szybko zapomnieć o tym meczu, zanim się jeszcze nawet zakończy. I celować w Hull City. No tam już, kurde, myślę, że to rywal w naszym zasięgu. W naszym zasięgu. Choć mówi to drużyna, która była niezwyciężona w 88 roku. A teraz niestety grzejemy zaplecze ekstraklasy angielskiej na ostatnim miejscu. No i nie zapowiada się, żeby to było ładnie, fajnie i pięknie. Ale słuchajcie, no wiara umiera ostatnia. Wiem, że to jest taki kurwa medialny bełkot trochę, to co ja teraz mówię. Ale no tutaj już nie mam co zachęcać, tutaj trzeba ich po prostu skrytykować. No Holmes, no kilometr kurwa tą piłkę wybij chłop jeszcze. No co tu? Zobaczcie, my już próbujemy po prostu strzelić na tą bramkę i nie możemy. O, Lindsay zostawił piłkę sobie w piździec. No ja liczę, że w meczu z Hull City przełamiemy się. Przełamiemy tą pasę przegranych. <clears throat> Kim się wywraca, nie przejmuje piłki. Brady też. Brady nie może dobiec. Cholerka. Słabo. Słabo, słabo. Chciałbym wreszcie ustawić tytuł, słuchajcie, tak, przełamaliśmy się. Mecz wygrany, bo to by było coś, ale tutaj morele zjedzone, słuchajcie. Morele zjedzone. O! Brady! Nie no, ten gol zasługuje na oklaski, słuchajcie, naprawdę. Lewa noga. Pocieszmy się chociaż naprawdę fenomenalnym golem. Zobaczcie. Jezus, samo okno. Naprawdę Brady, bardzo ładny gol. Kolejny gol, 5-3. <laughs> Słuchajcie, no nie wiem, nagle zaczęliśmy strzelać, szkoda, że to na sam koniec. Szkoda. No moi drodzy, na pewno tutaj spektakularny gol, na pewno trzy bramki, te dwie ładne bramki. To ładne bramki, natomiast ja jakby zamykam już temat tego meczu. O, będzie poważna rozmowa. Wow, chcą, żebym odeszedł. Dobra, ogólnie to się nawet udało ich troszeczkę przekamacić, bo ogólnie już chcieli, że tutaj się poprawi dopiero kiedy odejdę. Kurde, to też bardzo dużo, słuchajcie, zależy, no wiadomo, taktyka, którą ustalimy itd. Itp. Jest ważna, ale też bardzo dużo zależy, słuchajcie, od samych zawodników, no ale dobra, no. Powiedzieliśmy, obiecaliśmy im, że wyjdziemy z tego kryzysu.
Zmieni taktykę, żeby poprawić miejsce. Tylko że ja tą taktykę już dużo razy zmieniałem i na razie nie mam zamiaru jej zmieniać. Ogólnie tu chcą remisu, tu porażki. Znaczy tu chcą, tu oczekują, że tak będzie. Znaczy, no oczekują. Zobaczymy ogólnie. Zobaczymy, jak tu wyjdzie. Na pewno będziemy grać wyważenie. No i ten mecz pokaże, nie? Ten mecz pokaże, jak to będzie wyglądało. Nastroje robią się nerwowe, bo no, zarząd na pewno, o, niepewni wszyscy. Niepewni, oni są już niepewni, bo wiecie, no, niepewność na pewno będzie w zespole, jeżeli takie wyniki, o kurwa. Oni też mają słabe morale. No kurde, powiem wam, robi się gorąco. Robi się gorąco, ale to jest, słuchajcie, Hull City. My jesteśmy na wyjeździe. No, zobaczymy. No, jeżeli nie zaczniemy wygrywać, to drużyna może być, słuchajcie, sami piłkarze mogą nie chcieć, żebym <laughs> prowadził zespół. Zagrajmy pozytywnie, zagrajmy pozytywnie. Nie? Zaraz chyba zagramy ofensywnie. No czemu Hull City ciągle? Czemu nie my, ludzie? Piłkarze kochani, zacznijcie grać. Nie, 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 nie. Powiem wam, że ja nie wiem, czy mamy coś do stracenia. Będziemy grali ofensywnie. Bo my nie mamy za bardzo do stracenia nic. <clears throat> No nasze morale są bardzo do dupy. My nawet nie oddaliśmy w pierwszej połowie strzału na bramkę. Te podania nie będą dokładne. Te podania będą do dupy. Millar. Zobaczcie, strzał jak podanie Millara nagle. No. Rozluźnijcie się, grajcie bez spiny. To jest nasz...
Aj, spalona, ale akcja się fajna kreowała. Jesteśmy w stanie strzelać. Pokazaliśmy to już w poprzednim meczu, ale może to rozluźnienie całej sytuacji troszeczkę pomoże, żeby oni zaczęli sobie grać, a nie, wiecie. Aj! No i patrzcie, kontra, kurde. No i ten przebiegnie sobie całe boisko, dobrze, że nie strzelił. McCann zmęczony. Niech wejdzie Whiteman. Niech wejdzie Evans. Rozczarowani wszyscy, no ale dobra. No go, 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 panowie. 70. minuta, dwie brameczki. No i dwie brameczki chyba będą, ale u przeciwnika. Boże. Tego nie da się uratować. No, niestety. Evans z kontuzją. No już raczej dogra ten mecz. Wiesz co? No i jeszcze jedna, przynajmniej.
Zachęć, zachęć. Dajmy radę. Jezu. No prawie. Kurde, no nie rozegrają już nic. No i Evans się niestety wykrzacza. Ja, no to Lisa z powrotem nie mogę. Zresztą ja nie mam już zmian. Nie wiem, czy przy kontuzji ja mogę coś zrobić, ale no... Niestety. No nie dograł, nie dograł, nie dał rady. Nie popatrzałem, czy on może rozbiegać tą kontuzję, czy nie. Kurde. Kurde, kurde, jeszcze raz kurde. Aj. Kurde, no moje zderzenie z ligą angielską zawsze, zawsze jest mega ciężkie. Oczekują ode mnie zmiany taktyki. No nie wiem, kurwa, co ja już tutaj mogę zrobić.
Naprawdę nie wiem, co ja już tutaj mogę zrobić, żeby no jakoś to zaczęło wyglądać. No bo kurwa, już zespół się buntuje. Zaraz pewnie zarząd zareaguje, że jest chujnia. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem co zrobić, nie wiem, co powiedzieć. Kolejny zespół, w kolejnym meczu mamy 1-2 dni. No mamy w kolejnym meczu tak naprawdę przedostatnie miejsce. Nie, 22, tak. No i kurde, nie wiem, no nie wiem, nie mam pojęcia, co tutaj zrobić, przyznam się wam szczerze. No i ja nie wiem, czemu ja zawsze mam takie zderzenie z Ligą Angielską. No myślałem, że tutaj coś będzie dobrze, że wyjdzie, no ale nie wychodzi i widzicie jeszcze, tym bardziej, że oni ode mnie oczekują zmiany. Zarząd, no, rozczarowany jest bardzo, to już jest, no, ostatnia kropka. Jeżeli w następnych odcinkach nie da się, nie wymyślę czegoś, co by poprawiło tą całą sytuację, no to będziemy musieli liczyć się ze zwolnieniem chyba, bo kurde, idzie bardzo w złą stronę. Ale mam nadzieję, że podniesiemy się z dołka. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.
Tomasz pakuje torbę i marzy o nowym miejscu. Charlie Czarna, koniec bliski, nie wróży sukcesu. Depresyjny klimat.